Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Bomba w górę! Gramy! Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Uwaga, chyba będzie gol! Słupek! Piłka w grze!
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Czasem o wyniku decydują centymetry, czy wręcz milimetry. Tym razem zabrakło szczęścia.
Twarde wejście, ale bez faulu. Czy River Plate wykorzysta wolne miejsce przy bocznej linii? Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto i pewnie.
Też tak sądzę. Tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie.
Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Fernandez przy piłce. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Enzo Perez. De La Cruz przy piłce. Nie dał szans na groźny strzał. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Nicolas de la Cruz. Jest presja, ale dobrze się zastawia. No, świetnie obronione to uderzenie. Enzo Perez. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Uwaga, będą prowadzić! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Tylko minuta dodatkowego czasu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Piłka w grze. Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto. Uwaga, będą prowadzić! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się... Zaczęliśmy drugą połowę. Piłkarze River Plate prowadzą jedną bramką, ale na pewno nie czują, że mają mecz w kieszeni. Morales. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Była w tym moc. Zabrakło precyzji. Dośrodkowanie mija szesnastkę. Teraz De La Cruz. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Wrzut z autu. De La Cruz. Niesamowita okazja!
Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki. Okazja nie z tej ziemi! Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
No to mamy 2-0. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Robi się coraz groźniej. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Perez ma piłkę. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. De La Cruz. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Piłka nie opuszcza teraz ich połowy. Są świadomi wyniku, ale także czasu na zegarze. Dbają o to, by nic złego nie mogło się tu już wydarzyć. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Na pewno nie był to dobry występ ligowy tej drużyny, a strona przeciwna skrzętnie to wykorzystała. Myślę, że dwie bramki różnicy, jakie ostatecznie widzimy na tablicy wyników, dobrze oddają to, co się dziś działo na boisku.
Bardzo dobry mecz. Musi grać tak dalej, a zajdzie wysoko.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
Uwaga, będą prowadzić! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się... Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za... Okazja nie z tej ziemi! Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.